Dziady wernisażowe. Dziady wernisażowe znowu przychodzą, no weź mi coś powiedz. Przelewają z kieliszka do kieliszka, chamy skończone. Gdzie ja tak dobrze mogę napić się wina, jak nie na wernisażu? Nie chcę na tyłach pod żabą, chcę w luksusie. Chcę patrzeć, jak ludzie wchodzą, suną są. Chcę stać przed obrazem i patrzeć na obraz, patrzcie, patrzcie, chamie, i na niepodobieństwo. I wtedy wino. Proszę pani, czy możemy już zacząć? Bo ja za pół godziny kolejny wernisaż. Zastygają w świetle dziady, słońce jest pełne i wszystko jest w pełni. I nagle puste butelki. Proszę pani, czy będzie dolewka? I oto zmrok nadchodzi, dziadostwa pełen. I księżyc patrzy okiem żebraczym. I oto zmrok nadchodzi, dziadostwa pełen. I księżyc patrzy okiem rzeźnika. Proszę pani.